Siemanko widzowie, to ja widzowie, Miss Ania widzowie, co oczywiście będziemy widzowie robić, już tam nawet widać, co dzisiaj będziemy robić. Dzisiaj sobie oczywiście otworzymy oczywiście ten magazyn widzowie. Widzowie, już go mówię, jak coś widzowie, to troszeczkę mnie gardło boli. Wcześniej bolało mnie mocniej, jak coś to mogę <laughs> inaczej trochę mówić, bo mi trochę gardło boli. Ale jest jak coś w porządku widzowie, już trochę mi lepiej, tam już nie boli bardzo. Ale jak coś będę inaczej oczywiście <laughs> mówiła, jak coś, dobrze? Żeby nie było, że tak mówię inaczej, ja po prostu troszeczkę mi widzowie gardło boli. Ale jest jak coś już ok. No dobra, dzisiaj otworzymy sobie ten magazyn. Jest to widzowie wydanie specjalne Lego Ninjago Legacy. Jak widzicie, numer 5 2003 roku. No to z tamtego roku, no trochę ta gazetka u mnie przeleżała, no ale już pora na nią oczywiście otworzyć, bo nie można czekać aż ten. Oczywiście cenę już nie muszę widzowie powtarzać, ile no cena nie kusi zbytnio, no ale nic na to nie poradzimy. No i widzowie, mam tu limitowaną kartę, jest nią krystalizowany Kai. Oczywiście zaraz się tej karcie oczywiście przyjrzymy. I oczywiście jak coś, to tylko tutaj była ta karta. No i mamy widzowie naszą puszkę. Oczywiście mamy tu Kola i naszego przeciwnika Kola. Zaraz się zobaczymy, jak się nazywa pod gazetką. I tutaj oczywiście jest reklama Lego Batman gazetka, jak coś, ale to już dawno temu. No dobra widzowie, nie będziemy przedłużać oczywiście. Już widzowie otwieramy tę gazetkę. Jak coś tylko się napije widzowie. Muszę oczywiście nawilżać gardło. No ale dobra. Otwieramy oczywiście ten magazyn. Oczywiście nie będę używała nożyczek. No po co? Uff, aż się ten za mocno otworzyłam, no ale okej. Dobra, mam nasz magazyn. Oczywiście folia nam się niczego nie przyda, to ją oczywiście widzowie wyrzucę. No i dobra. I widzę, jak zwykle będzie na klej, bo widać tutaj jakieś kropelki kleju. Jak zwykle przyklejono to na klej. Tego za bardzo nie lubię, że to na klej przyklejają, jak mają dodatkową folię. No ale już sobie jakoś poradzimy. Będę tu ostrożnie, widzowie, odklejała. Dobra, kartę już mamy, <laughs> trochę pogiętą. No ale zaraz się ją na pewno wyprostuję. Zaraz oczywiście jej się przyjrzymy.
A oczywiście klej wyrzucę. No i delikatnie, widzowie, trzeba tą puszkę odkleić. Nie lubię zbytnio, widzowie, odklejać. Okej, widzowie, okej. Dobra, widzowie, już jest jak coś, widzowie, odczepione. Pozbędę się, widzowie, kleju z gazetki, żeby nam nie przeszkadzał. Dobra. Dużo tego kleju, widzowie. Dobra, już mamy klej usunięty. Tutaj troszeczkę widzę się trochę no nie zepsuło, tylko tak starło, ale to już przynajmniej dobrze, że nie porwane, wiecie o co chodzi, jak kiedyś się stało z gazetką. Ktoś pamięta. No dobra, zaraz oczywiście przyjrzymy się temu magazynowi. Zaraz go zobaczymy sobie. Ale oczywiście najpierw pokażę dzisiaj Wam kartę, później otworzymy sobie minifigurki, które się znajdują. I tutaj oczywiście pokażę Wam minifigurki, jest tutaj oczywiście Kol kontra rycerz szkielet. O, tak się nazywa nasz przeciwnik oczywiście Kola. No ale dobra, pokazuję Wam oczywiście tą kartę. To jest karta numer 27. I to jest limitowana karta. I to jest karta Krystalizowany Kai, edycja limitowana. Troszeczkę mi się zgięła, ale to później sobie gdzieś wsadzę i się może mi wyprostuje. Ale powiem Wam szczerze, że bardzo ładna karta. No, nie taka najgorsza. <laughs> Myślę do kolekcji. Ładna jest bardzo. No, fajnie się tu widzowie błyszczy, strój Kaja z sezonu 16. Widzimy jego symbol, oczywiście Kaja. Bardzo fajnie to widzę wygląda, bardzo fajnie. Daję ocenę dobrą 10 na 10. <laughs> I będzie oczywiście do kolekcji kolejna karta. No dobra widzowie, otwieramy tę puszkę. Widzowie, tylko wiecie, tu widzę, że jest znowu taśma. Bo muszę jakoś to zabezpieczyć, no to musimy taśmę, to poczekajcie, jeszcze tą taśmę usunę. Szczerze, jak oni tak to przyklejają jeszcze, wiecie, bardzo widać, że bardzo widzowie, powiedziałam, bardzo widać, wiecie, bardzo dbają widać, jak jeszcze zabezpieczają to taśmą puszkę. Przecież ona tak, widzowie, by się nie otworzyła, bo szczerze, tak jest, widzowie, tak zabezpieczone, bo tak, najpierw przyklejone klejem, owinięte jeszcze folią, to przecież tak by było zabezpieczone, no ale nie wtykam. Już jakoś się ten, poczekajcie, muszę to odkleić. Później sobie, okej.
Okej. Zobaczycie widzowie, jeszcze nie ma widzowie nigdzie już tego taśmy, ale była tylko po jednej stronie. No to okej. Też przyjrzymy się naszej tej puszeczce. Zaraz wyjmiemy nasze figurki. Oczywiście mamy tego naszego Cola i naszego tego rycerza szkieleta. Oczywiście puszka jak zwykle fajna. Mamy tutaj oczywiście symbol, z kim walczy. Mamy tutaj z jednej strony, jak widzicie, Cola. Z drugiej mamy oczywiście tego rycerza. Legacy oczywiście box. No i pokazuję tutaj oczywiście Cola i tutaj takie różne daty. I to jest limitowane pudełko. Jak coś. No ale dobra. Oczywiście otworzymy. Jak coś widzowie, to ja sobie tą taśmę później wytrzę jakoś czymś wytrzę, żeby nie było tego kleju, widzowie. No i co tutaj mamy w środku? Oczywiście jak widzicie nasze minifigurki. No to oczywiście wysypujemy. Oczywiście puszeczkę już sobie zamkniemy, no bo już nam się oczywiście nie przyda. No i oczywiście nie do wyrzucenia, widzowie. Czekajcie widzowie, jeszcze się napiję łyka wody. No dobra, widzowie, to składamy naszych tutaj Cola i tego rycerza szkieleta. Najpierw zaczniemy od Cola. No tak, to trzeba tobie, Colu, dać. Tu ma oczywiście, jak coś, ma dwie minki. Oczywiście tu ma oczywiście taką wesołą, a tu gotową oczywiście do akcji. No ale trzeba dać mu tą, taką niezadowoloną. No i oczywiście maskę. No i oczywiście musimy dać mu miecz. I której musi mieć dłoni? Aha, w tej. To okej. No dobra, to mamy już jak coś widzowie Cola. Teraz zbudujemy naszego tego rycerza. Dobra, już mamy. Później to. Na to widać, że musi iść to. Później na to to.
No dobra, to już mamy. Teraz ten hełm. Okej, i teraz jego broń, widzowie. Ale powiem wam, widzowie, że bardzo ciekawy on jest. Czekajcie, zobaczę tylko. Ten dobrze jest, dobra. I ten to. No i niby to ma, widzowie, dwóch dłoniach, no ale już wam jednej łapce, bo bez sensu będę już mu dawała dwóch. No i też, widzowie, nasz ten rycerz jest gotowy. To już wam, widzowie, pokazuję, jak to wszystko wygląda, nasze figurki. Pierwszą zacznijmy oczywiście od Cole'a. Tak, widzowie, się nasz Cole prezentuje. Powiem wam szczerze, że bardzo fajny. Strój oczywiście Legacy, no to trochę tam znany. Ale bardzo Cole w fajnym stroju, bardzo fajnie wygląda, widzowie. Będzie, no fajny, wiecie, o co mi chodzi, fajny ten strój. Fajny oczywiście mieczyk, ten strój naprawdę. Oczywiście buźkę to już wam, widzowie, pokazywałam, no to... Ale mogę jeszcze raz. Tu mam oczywiście tą taką gotową walki, trochę taką niezadowoloną, a tutaj taką, o, wesołą, że na przykład ciasto czy coś takiego. No ale zwrócimy Cole'owi maskę. Ale figurka bardzo fajna, podoba mi się. Kolejną minifigurką jest ten, widzowie, tą drugą minifigurką jest oczywiście ten rycerz szkielet. Oczywiście on nie ma drugiej, oczywiście jak coś buźki, po prostu ma tylko tą jedną. To nie będę, widzowie, ściągała mu tu hełmu. Ma tutaj, jak widzicie, taką fajny element, tak jakby miał taki ten. Twarz jak zwykle, widać jak rycerz. Tułów i nóżki fajne, z tyłu też. No i tą broń, którą znalazł, bardziej dostał, to bardzo fajna. Nie mówię, widzowie, nie jest zła. Za taką, widzowie, no, bardzo fajna figurka. No, Cole też jest spoko. I ten rycerz, widzowie, szkielet też jest spoko. Nie jest tak, widzowie, źle. Powiem wam szczerze, że minifigurki bardzo, dwie są bardzo fajne. I jak coś, to widzowie dobrą ocenę daję 10 na 10, bo spoko wyglądają te figurki. Fajniej, widzowie, wygląda chyba troszeczkę od Cole'a ten rycerz szkielet, ale widzowie, Cole też jest niczego sobie. Dobra, tu sobie położymy puszeczkę.
No i przyjrzymy się oczywiście temu magazynowi. Z tyłu, jak pokazywałam, no ale to już dawno nieważne, no to był taki do Lego Batmana gazetki takie coś. Taka zabawka. No, taka spoko, ale nie dla mnie, coś takiego nie ten. Oczywiście w karcie już mówiłam. Tu mamy dwa plakaty, o, można zobaczyć. I będą tak wyglądać. Nie wiem, która będzie bardziej w, wiecie, jednej stronie, ale w sumie bardziej ta mi się podoba. I fakty tu będą o naszych mistrzach żywiołów. No to spoko. No i jak widzicie, tutaj wita nas oczywiście Jay. No i tu zaczynamy. Tutaj mamy jakieś zadanie. Kto wie? Jesteś pewien? Wiem wszystko. Aha, tu jest jakaś chyba gra, że czy jesteś prawdziwym ekspertem Lego Ninjago? Zaproś do zabawy innego gracza, weź dwa ołówki i udowodnij to. Usiądź przed magazynem tak, aby każdy gracz miał całą tabelę. Następnym razem w Krzyku Ninjago tak zaczyna się każda runda. Obaj gracze zapiszą słowa rozpoczyna się od pierwszej litery. W rzędzie gracz, który jako pierwszy wypełni wszystkie w rzędzie, mówi stop. Aha, no to jakaś gra po prostu. Spoko, tak jak ktoś jest fan do fana Ninjago, no to spoko. Gra. No i tak, mamy tu Zane'a. Co nasz Zane kochany mówi? Hej Ninja. Król szkielet zostanie wkrótce uwolniony. Jeśli położy rękę na ostatnim szkieletowym ostrzu, Ninjago City będzie w poważnym tarapatach. Chodź ze mną i przekonaj się, czy uda się powstrzymać wojowników szkieletów Ninjago. I mam oczywiście tą puszkę teraz w genialnych mini puszkach. Przesuń, by otworzyć. Jestem najsilniejszy w królestwie. Zgadza się, ale w królestwie nudy. Jak fajnie powiedział. Dzisiaj tutaj mamy i tu mamy ostatni ten kolekcja plakatów tych szkieletowych gości. Mamy ostatni. Okej. No i oczywiście tu się zaczyna, jak widzicie, ten nasz komiks. I tutaj opowiadano o kolejnym widzowie, no wiecie, szukaniu tego ostrza szkieletowego. Spoko. Możecie się oczywiście sobie zatrzymywać, sobie poczytać. Albo już macie ten magazyn, no to ten. Okej. To oczywiście była reklama, jaki był dodatek do magazynu Lego Jurassic. Spoko. No i dalsza oczywiście część oczywiście naszego komiksu.
Aha, i tutaj się uwolnił. Aha, widać, że tutaj na całej stronie będzie ten fajniejszy, mi się wydaje jeszcze, że ten plakat z całą drużyną prawie. Z całą naszą drużyną. Mamy tu Pixel, jak widzicie, Cola, Zayna, Kaja, Jaya i Lloyda. Bardzo fajny, bardzo mi się podoba ten plakat. Ten drugi z tym naszym rycerzem, bo to jest chyba ten rycerz, tak? Przerażający rycerz szkielet. No tak, no to powiem wam, nie jest najgorszy ten, ale chyba wolę ten, widzowie, ten, o ten plakat, bardziej mi się, widzowie, podoba. No ale dobra. Tu mamy, jak widzicie, reklamę Lego Dreams i zestawów. Gdzie możecie tu oczywiście zatrzymać, zeskanować i na przykład sobie zobaczyć. No i tutaj, no i tu kolejna gra, widzowie, no to dwie gry w gazetce. I co tutaj ninja mówią? Czas ich dorwać do dzieła. A tutaj naprzód moje szkielety. Okej. No i tutaj mamy takie wiele twarzy Cola. Uf, kręci mi się w głowie. Aha, i tu jest chyba jakieś zadanko. To dobrze, będę miała co robić, widzowie. No i tutaj, widzowie, są oczywiście fakty, takie info o naszym tym, o naszej minifigurce rycerza szkieleta. Możecie sobie zatrzymać i oczywiście poczytać. Kto zostawia swoje rzeczy walające się po wsi? To ktoś nie tykać moją kopię. Ja. Grrr. Okej. No i tutaj mamy chyba jakieś zadanie, czy coś takiego, ale chyba bardziej chodzi im chyba tutaj, że można sobie poczytać o tych mechach, tych naszych wyposażeniu naszych szkieletów. No i tu mamy, widzowie, jak Legacy Księga Bohaterów sezon 9. No i tu mamy dużo informacji na sezon 9. Oczywiście zatrzymajcie sobie, poczytajcie, ja sobie na spokojnie przeczytam. I tu nasz baron mówi, haha, ci parszywym oszuści tańczą, jak im zagram. Okej. No i mamy mistrzowie żywiołów. Oczywiście. Mistrzowie żywiołów pomogli Lloydowi Ninjago City, gdy pozostali ninja byli daleko.
No i tu macie wszystkich i mamy nawet naszą Skalor. <laughs> Spoko, fajnie, <laughs> podoba mi się to. A tu jest jakaś, widzowie, misja. Będę musiała pomóc, no ale to później sobie po odcinku, a zobaczę, co ninja mówią. Ci złoczyńcy to prawdziwe przylepy. Mój ninja lubi się ubierać na czarno. Razem powstrzymamy Garmadona. Mój ninja jest stworzony mojego żywiołu. Mój ninja potrzebuje gniazdek elektryczny. Dlaczego nie spróbujecie mnie powstrzymać? Mój ninja nie był w Królestwie Smoków. No i tu trzeba zadanie. No to widzowie, to sobie też zrobię. No i tutaj jest zasadzka i tu jest też jakieś dużo, widzowie, zadań. No i recenzja tutaj. I mamy tutaj też, widzowie, zestaw Lego tu pokazany. Jest nim, widzowie, Tytan Mech J, który, widzowie, no nie będzie recenzowany na moim kanale, bo jest spoko, wygląda, no ale zrezygnowałam, bo mi się tak średnio trochę podoba. Nie tak źle wygląda, no ale zrezygnowałam z niego. To jego jak coś, widzowie, nie zobaczycie na moim kanale, tego mecha. No ale dobra, zobaczmy, co tutaj Nia i Jay mówią. Zbłęknieją ze złości. Zbłęknieją z powodu mojego stroju. Kumasz, Nia? Ci szkielety nas usłyszą. Mój królu, mój królu, to pułapka. O nie, założy nas. Ups, byłem za głośno. Haha, teraz ninja są skazani na porażkę. Uciekajmy, wcześniej tam go nie było. Co to za tupet? <laughs> Z palcem w nosie złapię te kałaczki. Ninja go. No i tu też są takie zadania, no i o tym mechu. I tu mamy oczywiście, jak widzicie, piękne rysunki. Wszystkie są piękne. No i wtedy co można było, widzę, wygrać? Oczywiście ten samochód był na moim na kanale recenzowany. A tego nie będzie, bo nie ma, <laughs> bo go nie biorę. Tego mecha to nie będzie też recenzji. Już nie mogę się doczekać, aż poznam nowego ninja. Ninja potrzebuje twojej pomocy. Ich drużyna musi wybrać nami wojen, który ma wyjątkową dość rzadką moc żywiołu. Narysuj go, gdy wykorzystuje swój talent do wygrania w drużyny. Ja mam swojego ninja stworzonego przez siebie i by idealnie pasował, ale sobie nie zdradzę. No i dobra, koniec. Tutaj oczywiście podziel się swoją mądrością ninja. Powiedz nam o sądzisz na sprawy ninja. Poproś dorosłego o pomoc ze skalowania. Ja to nie muszę, sama sobie poradzę. No i tutaj, jak widzicie, oczywiście odpowiedzi do zadań, a tutaj co w kolejnym magazynie.
Teraz myśliwy stanie się zwierzyną. Pchnie strasznie mnie ninja. No i ten magazyn, widzowie, też u mnie jest i też, widzowie, będzie za jakiś czas oczywiście u mnie otwierany. No i tutaj jest też, widzowie, jak widzicie, dla konstruktora na wyższym poziomie. I to jest Lego Technic reklama. Taki zestawik można sobie zakupić. No dobra, widzowie, to wszystko, widzowie. Trochę nam szybciej <laughs> poszło. Oczywiście napiszcie w komentarzu, jak wam się oczywiście minifigurki podobają. Oczywiście ta karta, widzowie. No i oczywiście puszka, bo widzowie, no fajnie zrobili z tą puszką, widzowie. Fajnie można sobie trzymać. No dobra, widzowie, ja się z wami oczywiście żegnam, widzowie, oczekujcie na inne filmy, a ja oczywiście oczywiście dajcie łapkę i subskrypcję, oczywiście nie zapomnijcie o tym. Wy oczywiście oczekujcie na inne odcinki, a ja oczywiście co, nie przedłużając oczywiście, widzowie, ja się z wami żegnam. No to widzowie, no to pa!